And those he plays never suspect. He doesn't play for the money he wins. He don't play for respect.
Szanowni Państwo, 19 lipca o godzinie 19 w ramach festiwalu Ogrody Muzyczne w Warszawie zagram koncert, na którym chciałbym, żeby Państwo się poczuli jak arystokracja XVIII wieku, którą bawi, mam nadzieję, że wystarczająco atrakcyjny pianista.
Nella fantasia io vedo un mondo.
Perduta, abbandonata.
Drodzy Państwo, ja właśnie tu na tej scenie zaśpiewałam dzisiaj premierę Manon Lescaut i z tego miejsca chciałabym Państwa zaprosić na 24. edycję Ogrodów Muzycznych. Wystąpimy tam w koncercie specjalnym Tribute to Puccini z Dawidem Baniosem, hiszpańskim tenorem. Przy fortepianie będzie nam towarzyszyć Marek Ruszczyński, wspaniały pianista. Bardzo serdecznie wszystkich zapraszam.